Jest 11 lipca 1944 roku, godzina 8:50. Jest ciepły i słoneczny dzień. Kraków stopniowo budzi się do życia. Nieopodal Wawelu przy placu Kossaka kierowca ciężarówki zatrzymuje swój pojazd. Wychodzi na zewnątrz, podnosi maskę i zaczyna sprawdzać najwyraźniej psujący się silnik. W tym czasie dwóch młodych mężczyzn żywo dyskutuje w bramie jednej z kamienic. Parę metrów dalej ktoś właśnie zjada kupione chwilę wcześniej lody. Kolejny z mieszkańców przechadza się, spoglądając na zegarek, jeszcze inny czyta gazetę oparty o wiatę przystanku tramwajowego. Przy restauracyjnym stoliku klient siedzi nad butelką piwa i wpatruje się leniwie w szybę. Zwyczajne obrazki ulicy dużego miasta. W tym czasie jeden z przechodniów opiera się o ścianę na rogu placu Kossaka i ulicy Powiśle. Po dłuższej chwili ściąga czapkę. Zaczyna się jakiś ruch. Na plac wjeżdża Mercedes z trzema Niemcami w środku. Nagle gwałtownie podjeżdża do nich ciężarówka. Rozlegają się strzały. Młodzi mężczyźni, ci, którzy dopiero co rozmawiali w bramie, a także ten, który spoglądał na zegarek, i ten, który czytał gazetę, a także ten, który przed chwilą pił piwo w knajpie, wyciągają pistolety. Stojący na placu dorożkarz, słysząc, co się dzieje, zeskakuje z wozu i kryje się za żywopłotem. Przejeżdżający akurat rowerzysta natychmiast porzuca rower i pada na krawężnik, chcąc uniknąć świstających wokoło kul. Plac momentalnie pustoszeje. Pozostają na nim tylko uzbrojeni napastnicy. Ostrzeliwany Mercedes wymija ciężarówkę i ucieka z placu. W pościg za nimi rusza inny pojazd. Jeszcze kilka wystrzałów. Uciekający Niemcy są jednak szybsi i gubią pogoń. Młodzi Polacy z poczuciem porażki szybko wracają na plac, pakują się do czekających na nich samochodów i odjeżdżają. Wszystko trwa raptem kilkadziesiąt sekund. Tak wyglądał nieudany zamach na nazistowskiego zbrodniarza Wilhelma Koppego.
Wilhelm Koppe od października 1939 roku był wyższym dowódcą SS i policji w kraju Warty. Od listopada 1943 roku pełnił tę funkcję w Generalnym Gubernatorstwie. Był odpowiedzialny za terror i masowe zbrodnie na Polakach i Żydach. Polskie państwo podziemne wydało na niego wyrok śmierci. Pozostawało pytanie, jak go wykonać. Pierwszy plan Armii Krajowej zakładał, że urzędujący na Wawelu Koppe zostanie zestrzelony przez snajpera. Do tego celu wybrana została kamienica na rogu ulic Bernardynskiej i Smoczej, naprzeciw której wznoszą się zamkowe mury. Zamachowiec miał usadowić się w wieżyczce budynku na wysokości piątego piętra, skąd dobrze widoczne było miejsce po wewnętrznej stronie muru, gdzie Koppe wsiadał zazwyczaj do samochodu. Snajperem, który miał zlikwidować zbrodniarza, był cichociemny Ryszard Nuszkiewicz. Po oddaniu strzału miał on natychmiast opuścić kamienicę i przez podwórko uciec z miejsca akcji. Plan nie został jednak zaakceptowany. Dowództwo AK obawiało się, że Niemcy łatwo dojdą do tego, skąd padł strzał i zastosują krwawe represje wobec cywili mieszkających w kamienicy. Wobec tego krakowski Kedyw na początku 1944 roku rozpoczął przygotowania do akcji na ulicach miasta. Wzorem innych tego typu operacji żołnierze podziemia starali się poznać zwyczaje i zachowania Koppego, a także przemierzane przez niego trasy. Akowcy wykorzystali wtedy swoje kontakty m.in. z polskim jeszcze przedwojennym pracownikiem Wawelu. Dzięki niemu zyskali informacje na temat modelu samochodu wykorzystywanego przez niemieckiego zbrodniarza oraz liczebności i uzbrojeniu jego ochrony. Okazało się, że Koppe regularnie jeździł z Wawelu do gmachu Akademii Górniczo-Hutniczej, gdzie w czasie okupacji mieściła się siedziba rządu Generalnego Gubernatorstwa. Tu konspiratorzy upatrywali swojej szansy. Sprawa nie była jednak łatwa, bowiem Niemcy zmieniali co jakiś czas tablice rejestracyjne używanego auta, a także stosowali zmienne trasy przejazdu. Rozpoznawanie trwało więc przez kolejne tygodnie. Wszystko odwlekało się w czasie także z innego powodu. Krakowska Armia Krajowa otrzymała potężny cios, gdy w kwietniu 1944 roku aresztowany został dowódca okręgu pułkownik Józef Spychalski. Zamieszanie, czasowy chaos w strukturach, skupienie się na próbie odbicia lutego i w końcu brak odpowiednich sił sprawiły, że ostateczne wykonanie akcji powierzono słynnemu Parasolowi z Warszawy. Parasol był batalionem Armii Krajowej stanowiącym oddział do zadań specjalnych kierownictwa dywersji Komendy Głównej AK.
Jego żołnierze mieli za sobą udany zamach na Franza Kutscherę, wydał się zatem być jedyną jednostką zdolną do przeprowadzenia takiej akcji. Szybko wzięto się do pracy. Dowódca Parasola Adam Borys Pług powierzył operację. Szybko wzięto się do pracy. Dowódca Parasola Adam Borys powierzył operację Stanisławowi Leopoldowi. Do Krakowa udał się też Aleksander Kunicki, by zorganizować ponowną obserwację. Oddział zajął się przygotowaniem niezbędnego sprzętu i broni potrzebnych do akcji. Członkowie Parasola krążyli między oboma miastami. Odbywały się kolejne odprawy i ćwiczenia strzeleckie. Zdobyto też wymagane przez Niemców dokumenty uprawniające do przejazdu samochodami z Warszawy do Krakowa. Ustalono ostatecznie, że najlepszym miejscem do przeprowadzenia egzekucji będą okolice Wawelu, konkretnie plac Juliusza Kossaka u wlotu ulicy Powiśle. Opracowana została również trasa ucieczki. Po zabiciu Koppego miała ona przebiegać przez Ojców, Skałę, Wolbrom i Żarnowiec. W samym Krakowie przygotowane zostały kwatery, punkty kontaktowe i magazyny na broń. Łącznie w akcji miało wziąć udział ponad 20 osób. Wykonanie egzekucji zostaje zaplanowane na ranek 5 lipca 1944 roku. Konspiratorzy zbierają się na placu Kossaka w pobliżu skrzyżowania z ulicą Powiśle, którędy, zgodnie z ustaleniami, powinien jak zwykle przejeżdżać Wilhelm Koppe. Kolejne osoby zaangażowane pośrednio w akcję czekają w punktach kontaktowych i na trasie ucieczki poza miastem. Jest godzina 9 rano. Łączniczki przekazują jednak, że tym razem samochód z Obergruppenführerem po wyjeździe z Wawelu obrał inną trasę. Akowcy zbierają się ponownie 2 dni później, 7 lipca, ale tym razem Koppe w ogóle nie opuszcza Wawelu, ze względu na odbywające się tam naradę. Kolejny termin przeprowadzenia akcji zostaje ustalony na 11 lipca. Trzecie podejście okazuje się być tym ostatnim. Egzekutorzy pojawiają się na placu Kossaka, jednak ich plan ulega pewnym zmianom. Przed wyruszeniem w drogę psuje się jeden z 5 samochodów, który miał wziąć udział w akcji. To pierwsze z niepowodzeń tego dnia. O godzinie 9:17 Wilhelm Koppe opuszcza Wawel. Jak się okazuje, z niewiadomych przyczyn nie towarzyszy mu samochód ochronny. Trasa jest jednak taka, jak powinna. Samochód Koppego, Mercedes, zmierza w stronę ulicy Powiśle i placu Kossaka. Kolejni konspiratorzy przekazują sobie sygnały, że pojazd zbliża się do celu. Jedna z łączniczek poprawia sobie włosy, inna sprzączkę w bucie. Kolejna przekłada płaszcz z jednej ręki do drugiej, a ostatnia przechodzi przez ulicę. Rafał stoi w tym czasie dokładnie w miejscu wykonania akcji. Uzbrojona druga grupa uderzeniowa czeka pod plandeką w zaparkowanej ciężarówce.
Kolejny z uczestników zamachu, Zeus, siedzi w położonej nieopodal restauracji. Inni stoją w bramie jednej z kamienic, na odpowiedni moment czeka też Otwocki, kierowca kolejnej ciężarówki marki Chevrolet mającej zablokować pojazdy wroga. Gdy Rafał widzi sygnał ostatniej z łączniczek, sam zdejmuje czapkę na znak rozpoczęcia akcji. Jego ludzie sięgają po broń. Zeus wyciąga pistolet maszynowy i każe personelowi oraz gościom restauracji schować się pod stoły. W tym momencie do lokalu wchodzi przypadkowy oficer niemiecki. Zeus zabija go, wybiega na zewnątrz i zajmuje swoje stanowisko. Równocześnie Otwocki uruchamia Chevroleta, który ma zablokować samochód Wilhelma Koppego. Nie ma on dobrego widoku na ulicę Powiśle, ale sygnałem do ruszenia tam z pełną prędkością mają być strzały oddane przez drugą grupę uderzeniową w kierunku samochodu z niemiecką ochroną. Tułakowcy popełniają błąd, ponieważ ochrona wyjątkowo nie towarzyszy tego dnia Koppemu, zdezorientowany oddział, nie wiedząc swojego głównego celu, nie oddaje strzału. To decydujące sekundy. Otwocki zbliża się do ulicy Powiśle, ale za wolno. Próbuje blokować Mercedesa dopiero gdy ten wyłania się zza rogu, ale nie przynosi to skutku. To paradoks. O niepowodzeniu akcji decyduje mniejsza niż zakładano liczebność sił wroga. Stojący w tym miejscu Rafał rozpoczyna ostrzał wrogiego pojazdu, jego koledzy idą w ślad za nim, ale kierowca Obergruppenführera wymija blokadę i rozpoczyna ucieczkę ulicą Zwierzyniecką. Sam Koppe osuwa się pod siedzenie, a towarzyszący mu oficer ostrzeliwuje goniących ich zamachowców. Akowcom udaje się śmiertelnie ranić oficera, ale nie są w stanie dogonić uciekającego Mercedesa. Koppe i jego kierowca gubią pościg. Konspiratorzy zawracają na plac Kossaka, po czym zaplanowaną wcześniej trasą wyjeżdżają z Krakowa i uciekają na północ. Jak zakończyła się cała akcja? Cztery samochody zgodnie z założeniami ruszyły na Ojców, Skałę i Wolbrom. Jednak za wsią Kąty członkowie Parasola napotkali oddział niemieckich żandarmów. W strzelaninie ranny został Eugeniusz Dietrich. Do kolejnej walki doszło w miejscowości Udusz w czasie postoju. Zginęli tam Stanisław Huskowski, Ali oraz Wojciech Czerwiński, Orlik. Bogusław Niepokój, Tadeusz Ulankiewicz oraz Halina Grabowska zostali aresztowani i zamknięci w krakowskim więzieniu, a następnie zamordowani. Wilhelm Koppe po wojnie został dyrektorem fabryki czekolady w RFN. Posługiwał się wtedy fałszywym nazwiskiem. Mimo próśb o ekstradycję nie został wydany przez niemieckie władze. W latach 60. prokuratura wszczęła przeciwko niemu postępowanie, ale oddalono je ze względu na zły stan zdrowia oskarżonego. Koppe nigdy nie poniósł kary za swoje zbrodnie. Zmarł w 1975 roku.
Macie możliwość także wsparcia mojego kanału, wysłanie mi wirtualnej kawki i pomoc w dalszych podróżach. A jak podróżach, to historiach. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, kłaniam się. Cześć.